Na dzisiejszej pikiecie. Jak widać, zgromadziliśmy się tutaj, żeby w sposób zdecydowany dać wyraz naszemu społecznemu niezadowoleniu wobec tej farsie wyborczej, jaka w ostatnich dniach miała miejsce. Brak wyników wyborów, sposób, w jaki to się odbywa, odczytujemy jako wielką kpinę, wielką pogardę okazaną po prostu wyborcom, Polakom, ludziom, którzy chcieli wybrać swoje władze samorządowe. Ja jako przedstawiciel Ruchu Narodowego powiem być może trochę zaskakująco, że mnie to nie dziwi. Oczywiście nie spodziewaliśmy się aż takiego chaosu, ale proszę zauważyć, że w zasadzie rokrocznie, a w tym momencie to już częstotliwością co parę miesięcy wybuchają w naszym państwie takie afery, po których władze powinny zostać najzwyczajniej w świecie zmienione, a gdyby były władzami z możliwością pewnej autorefleksji, podałyby się same do dymisji. W związku z tym żądamy dziś w całej Polsce przecież, w zasadzie od wczoraj, powtórzenia tych wyborów, bo nikt rozsądnie myślący nie uzna wyników przeliczonych w takim chaosie, wyników, które są, zdają się być absurdalne. Tak jak powiedziałem, nie dziwi nas to i ja myślę, że to jest dopiero tylko początek wielkiego chaosu, który w państwie polskim będzie miał miejsce, dlatego że jak widać, niestety, ale w naszym państwie nie funkcjonuje praktycznie nic i chyba, i chyba prawdą były słowa byłego już ministra, że nasze państwo niestety, i to z wielkim żalem mówię, istnieje tylko teoretycznie.
Dzisiaj pierwszy protest, a co dalej?
Ja myślę, że te protesty, które są w całej Polsce, będą także owocowały działaniami instytucjonalnymi, mianowicie składaniem skarg do, na, na te wybory, ale też trzeba się oddolnie tego domagać. Dzisiaj protest zwołał, zwołała osoba, która nie jest związana z żadną organizacją, po prostu jest to protest, protest oddolny, na który my również zostaliśmy zaproszeni. I to dobrze, to dobrze, że ludzie się budzą, bo jeżeli się teraz nie obudzą, jeżeli po takiej pogardzie okazanej własnemu narodowi ten naród się nie obudzi, to, to, to będzie źle.
A gdzie jest ta osoba, przepraszam?
Będzie przemawiać na końcu jako, jako organizator protestu. Radosław
To wyglądało? Będziecie gdzieś Jak, jak jest? No właśnie, czy, czy, czy
Po prostu będą, będą przemówienia przedstawicieli Ruchu Narodowego, Kongresu Nowej Prawicy. E, także jeżeli dojedzie kandydatka na prezydenta w niedawnych wyborach, Agnieszka Wojciechowska, ma tu za chwilę być, także będzie przemawiać. Na końcu właśnie osoba, która nas tu, można powiedzieć, zainicjowała naszą zbiórkę, tutaj również, również zajmie głos. Być może, ponieważ jest tu już też wśród nas osoba, która prosto z Warszawy przyjechała po, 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 tej, po tym zamieszaniu pod P K W wczoraj, jeżeli ona się tutaj zjawi, wyłoni się z tego tłumu, to również, to również damy jej głos.
Dobra.
Byliśmy tak samo młodzi jak ci ludzie. Dzisiaj mam sześćdziesiąt sześć lat, jestem emerytem, żałuję, że żyję w Polsce, ale chcę tej młodzieży pomóc. Trzymajcie się, bo wy macie rację, bo to będzie wasza Polska, walczcie o nią musicie. Wolność słowa, zabranie wolności słowa to jest zabranie w ogóle wolności człowieka. Dlatego popieram tych młodych ludzi. Sam byłem kiedyś młody, walczyłem, nie o taką Polskę walczyłem, żeby zacytować klasyka. Więc walczcie o swoje i was całkowicie popieram. My też byliśmy młodzi, nasze marzenia sprzedano i zdradzono. Nie pozwólcie siebie zdradzić. Dziękuję.
Tomasz Słota, prezes Łódzkiego Oddziału Kongresu Nowej Prawicy. Szanowni Państwo, zebraliśmy się tutaj, żeby dać wyraz swojemu niezadowoleniu i swojemu przerażeniu zaistniałą sytuacją. Od ponad tygodnia nie ma wyników wyborów samorządowych i naszym zdaniem jest to po prostu sprawdzenie, jak społeczeństwo zareaguje. W Belgii, kiedy podniesiono im wiek emerytalny, tysiące, setki tysięcy ludzi wyszły nagle na ulicę. W Polsce po podniesieniu wieku emerytalnego społeczeństwo zindoktrynowane koncesjonowanymi mediami, jak również wszechobecną propagandą, wzruszeniem ramion przywitało ten rabunek. Obecnie powinni zauważyć, jak dalece to państwo uciska ten naród, jak dalece włodarze, ludzie, którzy wchodzą w tryby tego systemu, który należy zmienić, jak dalece mają w pogardzie społeczeństwo, naród polski i jak dalece zabrnęliśmy w absurd demokracji, która w danym, w danej sytuacji w zupełności jakby lekceważy to, jakie są decyzje, jakie są, jaka sytuacja panuje w kraju. Rośnie dług, rosną podatki, rosną daniny, rośnie korupcja, a my stoimy tutaj i patrzymy, jak nasz kraj zamienia się w dziurę w ziemi. I przyszliśmy tutaj powiedzieć zdecydowane nie tej sytuacji, która panuje, którą, którą jesteśmy w stanie obserwować. Żądamy rozpisania nowych wyborów, żądamy wymiany komisji wyborczej, najlepiej również ze zmianą ordynacji. Dziękuję bardzo.
Złodzieje! Złodzieje! Precz z układem! Precz z układem! Teraz poproszę kolejną osobę, czyli pana Jacka Dobiesza.